Witam Was wszystkich w przygotowaniu do Fred, do filmu Freddy, znaczy do gry Freddy Fazbear. Więc dzisiaj robimy tier listę Freddy Fazbear. Znalazłem po prostu. I zaczynamy od moich ulubieńców, tak zwanych Mini na pewno. To jest mój ulubieniec. Sam nie wiem, jak się nazywa, to było chyba... To były duże dzieci? Nie wiem. Dobra. Drugi był moim ulubieńcem. Każdy wie. Wie, każdy wie. W sumie połowa osób teraz to by... No i się, ale jak zauważyła, to już się jeżdża z Springtrap idzie do pierwszy. Phone Guy. Uwielbiam. Phone Guy to tylko wyjaśniająca fabułę. Shadowy też lubię. Nie wiem, skąd tak bardzo zacząłem lubić Shadowy, ale po prostu lubię Shadowy. Czekaj. No tak, lubię bardzo Shadow. No i zaczynamy od teraz. Teraz D, Bonbona nie. Bonbon to taki głupek na sterydach. Tak. Uwielbiam minigierki, więc A, bo Freddy. Freddy. Bonnie. To są moi też. No dobra. Już tych parę osób wywalamy od razu. Bo akurat to jest zło. Golden Freddy'ego też nie lubię. Nie, Golden Freddy tak... Bo w W C N to taki... Nie będę oceniał. Bo ja bo już mam grę, grę w W C N, tylko ją będziemy grać, jak to są przygotowanie do FNAFa. Nightmare. Os. Spada. Dobra, już już włączamy Night, Nightmare Mad, ma, ma, Mario, Mad, Madgle, Mad, Madgle. Nie umiem powiedzieć. Naprawdę bardzo lubię Chikę, bo to są moi FNAFa jedynki są najlepsi. No i zaczynamy w, w, Nieruszone została B ani A przed chwilą, więc dajemy resztę na B. Nie chodzi mi o wszystko. Nie wiem, co to jest. Teraz akurat to nie wiem. Ale to tak sus wygląda, że trzeba to dać na A.
A, to był... Nie pamiętam, jak się on nazywał, ale nie lubię go. A tego lubię. To był ten robocik, który dajesz mu coina i, i ci mówił historię FNAFa. Historię jakieś tam. To jest Scrap Baby. Wywalam cię na A. Nie, nie, nie lubię. B, B. Na razie to najwięcej ma, <clears throat> ma dobrych ocen. To je. To je daje oczywiście. To jest, mam tak średnio z tojami. Bonbon. Bonbon to musi być oczywiście na środku. I jego właściciel, czyli Five Nights Freddy, musi być obok niego, czyli na. Bo to są, to są obydwoje praktycznie można powiedzieć. To jest Baby. Baby nie lubię. Bo, znaczy historyjkę bym ją dał na D. Ale ja ją lubię, bo zrobili fajną historię, bo to było jakieś córka Michała Schmidta, czy tam Michała, nie, nie oglądałam FNAFa filmu. Kto oglądał FNAF film? Zostawcie suba. A, zapomniałam o ciebie. Znaczy zostawcie suba, jak chcecie. To jest, to jest Jacko Chick. Ją też nie lubię, bo ona jest Freddy. A, zapomniałam o ciebie. To nie jest Foxy. Foxy'ego trzeba dać oczywiście na szóstkę, bo na razie to przy... Sorry, ale Foxy miał być tu. Na razie jest porówno. Ale na chwilę się to zmieni. Zapomniałam o tobie. I uwielbiam tylko reklamy. Po prostu tak mnie wnerwiają, że, że aż uwielbiam je. Blob, ja też. Tak, już zostało mało. Didi. Jak ktoś to lubi, to musiał być, to, to, to musiało po prostu lubić piosenkę. Ja bym ją dał na C. Gdyby ci nie pojawiała, bo jak ci pojawi Minirinę. A, dobra, już nie będę mówił. Minirinę. Nie jakoś źle, nie jakoś dobrze. Dobrze jest. Straż Gang. Straż Gang uwielbiam. Te to były z FNAFa. To było z FNAFa chyba. Nie, to na pewno. Bo my będziemy grali we FNAFa tego. FNAF.
FNAF Simulator. To powiedzcie, jakiego to FNAFa. Po prostu to... Albo sobie sprawdzę na YouTube, bo mam cały czas wyłączone. Dobra. Funtime Foxy. To jest, dwa, to jest mój pierwszy film z dwa tysiące dwudziestego czwartego. I to czwarty film. Jak chcecie, to zostawcie suba, jak chcecie, to zostawcie lajka. Funtime'a. No ja bym się opierał A lub B. A, A lub D. Ale skoro nie zdecyduję się, to B. Ty. Cię nie lubię, bo ty też jesteś z FNAFa cztery. Wszystkich z FNAFa cztery to wywalam, a jeszcze nie. Ty też wyglądasz, jakbyś był z FNAFa cztery. No i Music Mana. Music Many uwielbiam. Wiem. No i teraz zacznijmy od FNAFa Simulatora, bo skoro będziemy grali w FNAFa Simulatora, to zrobimy już FNAFa Simulatora. Cie dajemy. Sobie FNAF, ale go daję. No i ja uwielbiam, bo to są takie... Nie, go gorzej, bo ja wolę te takie najbardziej przypominam. A, zapomniałam o tobie. Gdzie ta, da, daję tam, gdzie... Gdzie... Fan... Gdzie jest? A, tu jest. Funtime, dochodzi do funtime'ów. Weź ma na chwilę całą tie jedną połowkę. A my już jesteśmy cie. To jest nazwiska, która mogłaby być, bo ja po prostu elefanta też daję. Czekaj, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Gdzie tu też? Gdzie tu też? I teraz pytacie, a co z Hipo? Po prostu W C N, gdy, zabi- gdy cię zje, to gada jedną pół godziny jego swoje historyjki, które wyssał z neta. A żabkę też tam daje. A nie, żabka nie kumka tak dużo, więc tu. <clears throat> Zapomniałam o tobie też. <clears throat> I to jest taki fun time'ek. Ale ja go daję. A. G.
Ej, a jest się nie ruszyło. Muszę coś dawać albo na. No to Helpiego tak. Helpy. Helpy oczywiście tu będzie. A, bo Helpiego nie lubię, ani, znaczy Freddy tego, a lubię, czy lubię tego, ten, tego, tego, lubię tego, bo, ale, ale tylko nie lubię wrócenia. To był, nie pamiętam, zapomniałem, co ja powiedziałem. Ale gamoń, o! I oto kolejny do tier listy najgorszej postaci. Już jest. A właśnie. Lubię to je. Po prostu to je, to jest, znaczy to jest w cenie. Cię nie lubię, bo w to je w cenie takie, to są, to jest J J. Lubię Pirata Foxiego. Ale nie ma żadnej udanej wyprawy. Mangle. Ban. Mangle dam na B. I cię też dam na B, bo sam nie wiem. I Valora. Zapomniałam cię. Valora. Też dam. Nie wiem. Nie, ja lubię Sister Location. Jak tam Valora sobie chowaziła i, i tam gadała dziadzia, gadała jakieś tam głupoty. Oj, i lubię marionetkę, bo lubię marionetkę nakręcać. Na chwilę kończymy, czyli została nam taka linijka. J J. B. Nie, nie dałem Foxiego. To Foxy oczywiście na A. Na S. Man, cię też lubię. Albo nie, cię, cię nie lubię, daję ci na B. Bo jesteś... To... To jest z filmów F N A F albo Golden Freddy. Golden Freddy'ego nie kobieco nie lubię. Bo w C N to też tak działa, tak po prostu nie da się go pokonać. Musisz, musisz, musisz mieć jakiegoś, czy I Q, musisz być jakimś mister Beastem, z którym musisz dać F NAFa, musisz być mister A FNAFa dwójkę oceniam na B, bo B też. Cię, cię, nie. Ja lubię tego Freddy'ego. Masz za trzy, bo masz... Nie, nie, jakoś nie całkiem, całkiem nie, ale całkiem, całkiem J J. Zapomniałam o tobie. B. Bo nie mogę na cię określić lepiej. Bym cię określił lepiej, ale, ale, ale można to policzyć. W ogóle to można policzyć moją wiedzę na jednej ręce.
Bo ja znam FNAFa tyle co nic. Czyli nic. A cię? A ty miałaś najgorszego skina. Pamiętam, że najwięcej oczywiście, ale dobra. To. To też na C. Teraz już kończymy. Marionetka. To. Tego. Sam nie wiem, bo, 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 bo ja, bo ja połowę znaczy nie wiem. Ale połowę dałem. Dałem, ale ja też pojawiłem z mojej określeni skinów. Nie, to też bym Nightmare dał na górze, ale... Ale Hippo to totalnie wygląda źle. Bo ja nie, bo nie miałam FNAFa trójki. Znaczy, bo znam FNAFa, bo ja znam FNAFa W C, na FNAFie W C jest połowa tych animatroników, które to są. No. Balloon, Phantom Balloon Boy. Cię tu daję na A. Brawo. Do twojego brata jesteś lepszy. Chica, pamiętaj, zgubiłem cię we Fantomach, ty idziesz do Balloon Boya. Phantom Mangle, idziesz. No i ostatni tamten D. Oto moja tier lista. Ocenijcie sobie. A wy zróbcie sobie tier listę. I jeśli, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę.